Szanowni Państwo, jestem więcej niż pewna, że właśnie teraz, w czasach pandemii, będzie Wam najłatwiej zrozumieć sensowność używania takiego wyrażenia I used to do a lot of things. I to niezależnie od Waszych umiejętności językowych. Ponieważ ono nie tylko przełamuje rutynę opowiadania o przeszłości z użyciem wyłącznie czasowników w czasie przeszłym, ale dodaje taką nutkę nostalgii, kiedy wspominamy coś, co już nie jest naszym udziałem. I myślę, że teraz każdy z nas w domowej izolacji myśli z nostalgią o rzeczach, które były naszym udziałem, a których nie docenialiśmy wcześniej, ponieważ były zbyt zwykłe, zbyt rutynowe. Na przykład to, że chodziliśmy na spacery, na basen, na kawę z przyjaciółmi, to, że spotkaliśmy się z rodziną bez żadnych ograniczeń, czy to, że po prostu wychodziliśmy do pracy. I język angielski wyraźnie podkreśli tą nutkę żalu. I used to meet my friends for coffee. I used to see my family more often. I used to go out to work. Również po zakończeniu pandemii, aczkolwiek bez tej nostalgii, będziemy mogli rozmawiać i wspominać to, co musieliśmy robić, czyli pracować z domu, tęsknić za rodziną i starać się nie zwariować. I used to work from home. I used to miss my family. I used to get crazy. I proszę pamiętać też o tym, że rutyna to czynność, która zdarzyła się więcej niż raz. Dlatego mając nadzieję, że rutynowo więcej niż raz obejrzycie Państwo kolejne filmy, chciałam również oprócz życzenia Wam zdrowia wyrazić nadzieję, że sensowność używania wyrażenia I used to do a lot of things zostanie z Wami dłużej niż pandemia. Do zobaczenia.